Moi drodzy, przyjrzałem się ostatnio bliżej dowodom, w cudzysłowie oczywiście, które pseudonaukowcy próbują teraz forsować, żeby obalić tezę, której nas... Moi drodzy, przyjrzałem się ostatnio bliżej dowodom, w cudzysłowie oczywiście, które pseudonaukowcy próbują teraz forsować, żeby obalić tezę, której nas uczono od zawsze. I każdy dobrze wie, że dwutlenek węgla jest dla roślin niezbędny do fotosyntezy. W związku z czym, jeżeli tego dwutlenku węgla jest więcej, to dla roślin jest to lepsze. Teraz próbuję się ze względu na rzekomy efekt cieplarniany i kolejną wielką ściemę, czyli globalne ocieplenie, zmieniać nauki ścisłe i również zaczyna się majstrować przy fotosyntezie. Czyli przychodzi taki Bill Gates, wynajmuje takich pseudonaukowców i mówi: macie udowodnić, że więcej C O dwa jest gorsze dla roślin. Mimo że wszyscy od zawsze byliśmy uczeni, że C O dwa jest niezbędne do procesu fotosyntezy. W związku z czym każdy, kto zajmował się ogrodnictwem, czy roślinami, czy czymkolwiek innym, wie, że często sztucznie dodaje się C O dwa do atmosfery roślin, czyli załóżmy do szklarni, czy do namiotów foliowych, po to, żeby lepiej rosły. I przyjrzałem się dokładnie, w jaki sposób była metodologia dowodzenia, w jaki sposób prześledziłem wszystkie rzeczy z tym związane, czyli w jaki sposób rzekomi naukowcy próbowali to dowieść, a mianowicie oni zaczęli tak dużo, w dużym skrócie wam to opowiem, tak dużo dostarczać C O dwa i oczywiście przez jedenaście lat określony rodzaj trawy potwierdzał, że jednak im więcej C O dwa, tym lepiej dla roślin, ponieważ trawy zaczęły rosnąć coraz bujniej i coraz bujniej i dla natury było to coraz lepsze, ponieważ większa ilość C O dwa powodowała, że rośliny coraz więcej robiły fotosyntezy, w związku z czym w procesie fotosyntezy tworzymy tlen, kurwa, który jest zajebiście niezbędny. I przez jedenaście lat wszystko potwierdzało, że jednak dużo C O dwa jest dobre dla roślin. Więc zaczęto podkręcać i podkręcać i podkręcać liczbę, ilość C O dwa tak, aż nagle w pewnym momencie tak zapierdolono, kurwa, rośliny C O dwa, że zaczęły produkować odrobinę mniej tlenu.
że ich rozwój troszeczkę się spowolnił. No i oczywiście ogłosili sukces. Jednak, kurwa, C O dwa jest bardzo niedobre dla roślin, bo po jedenastu latach przestały, kurwa, rosnąć tak jak wcześniej. To żeby wam pokazać, jakiego typu jest to ściema naukowa, to jeżeli przyjęlibyśmy, że C O dwa, który jest niezbędny w procesie fotosyntezy, to jest woda, to naukowcy mieliby na zlecenie Billa Gatesa udowodnić, że susza dla roślin jest bardzo dobra, ponieważ woda jest szkodliwa. Czyli Bill Gates zleca naukowcom, jak udowodnić, że woda jest dla roślin szkodliwa. Czyli że susza jest zajebista. Wbrew oczywiście temu tego wszystkiego, co my wszyscy dobrze wiemy. Czyli tak, zaczyna się podlewać rośliny. Rosną, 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 rosną. Zaczyna się jeszcze bardziej podlewać rośliny. Rosną, rosną, rosną. W końcu zalewa się rośliny wodą i kurwa one zaczynają gnić. I wtedy mówi się, widzicie, kurwa, jaka woda jest niedobra dla roślin? Susza jest kurwa zdrowa dla roślin. To jest rzekoma metodologia pseudonaukowców i w taki sposób oni nas zwyczajnie oszukują. Już kiedyś ten przykład podawałem i Erich von Däniken w zajebisty sposób wyśmiewa wszystkich takich pseudonaukowców i wszystkie takie pseudoteorie i sposoby dowodzenia, ponieważ to są naukowcy do wynajęcia. Oni z góry dostają narzuconą tezę i szukają dowodów wbrew wszystkiemu innemu, mają dowieść określoną rzecz i szukają tylko tendencyjnie dowodów, które tą tezę z góry narzuconą potwierdzają. I Erich von Däniken zajebiście się naśmiewał z takich naukowców, więc pozwolę sobie przytoczyć ten przykład jeszcze raz. A mianowicie stwierdzono, to wszystko w cudzysłowie, bo to są wszystko, to jest oczywiście dowcip. Stwierdzono, że dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent osób, które zginęły w wypadkach lotniczych raz w życiu kiedykolwiek jadły ogórki kiszone. W związku z czym naukowcy wyciągnęli wniosek, że to ogórki kiszone są przyczyną wszystkich katastrof lotniczych. Koniec cudzysłowia. Tak to niestety wygląda dowodzenie, że ludzie nie mają czasu, bo się zajmują swoimi problemami, że każdy naukowiec zajmuje się swoją dziedziną. Nie ma nikogo, kto by to weryfikował, ponieważ przychodzi taki Gates i może zapłacić naukowcom, a ludzie usłyszą pan profesor, kurwa, pan doktor i im się wydaje, że już jak ma tytuł, musi być mądry. Nie, gówno prawda. Każdy, kto z was studiował, dobrze wie, że na uczelniach często zostają nieudacznicy. Nieudacznicy, kurwa, a tytuły nie dają mądrości. Dobrze wiemy, jak to wyglądało. Trzymajcie się, pozdrawiam was bardzo serdecznie. Szacuneczek i oczywiście ku chwale ojczyzny. Którzy